Witamy w noworocznym wydaniu Kulturastyki. Wy pewnie odpoczywacie po imprezie sylwestrowej, a my? Chciałem powiedzieć, że pracujemy, ale my też odpoczywamy, bo wywiady, które możecie dzisiaj zobaczyć w naszym magazynie, nagraliśmy w zeszłym tygodniu. Przygotowaliśmy rozmowy z Mikołajem Grabowskim i Janem Peszkiem, którzy odwiedzili Jelenią Górę wraz ze spektaklem Kwartet na podstawie tekstu Bogusława Schaeffer'a. Tomasz Nykiel, witam w kolejnej Kulturastyce. Dzisiaj mamy w naszym programie specjalnego gościa. Jest z nami Mikołaj Grabowski, a spotykamy się tutaj w związku z tym, co za kilka chwil na scenie w Teatrze w Jeleniej Górze się odbędzie. Spektakl Kwartet, inspirowany tekstem Bogusława Schaeffer'a. Możemy powiedzieć właśnie, że inspirowany, bo to nie...
Nie, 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 proszę tak nie mówić, to tak się przyjęło, ale to nie jest prawda. To jest kompozycja dla czterech aktorów, można powiedzieć kompozycja. To jest tekst tyle dramatyczny, co kompozycja muzyczna. Powstał bardzo dawno temu, bo w latach myśmy mieli premierę tego w wersji tak zwanej koncertowej w roku siedemdziesiątym trzecim. Czyli na dobrą sprawę proszę policzyć, ile my to już lat gramy. Prawda? Niebawem będzie czterdzieści lat w przyszłym roku. E, więc jest to tekst ściśle bardzo zapisany, aczkolwiek e, w pewnych e, momentach sam Schaeffer sugeruje improwizację. I takich improwizacji jest kilka. Te improwizacje dotyczą zarówno całej czwórki wykonawców, jak i poszczególnych e, na przykład e, duetów, prawda? Czy nawet solo jest w pewien sposób improwizowane, gdyż nie do końca jest ujawnione, co aktor może zrobić. Autor sugeruje, że powinien jakby pójść w tym kierunku, że następuje jakaś degradacja, coś takiego, tak dalej, tak dalej, ale już samo rozwiązanie, to jest kwestia rozwiązania, samo rozwiązanie tego następ, mm, e, następuje przez aktora, więc e, to, proszę nie mylić tego, bo to jest bolesne dla, e, dla autora, który jest wspaniałym człowiekiem i e, fantastycznym kompozytorem i dla nas no, człowiekiem, który nam wskazał drogę i ten kwartet jest jedną z takich pierwszych kompozycji, które na, nami wstrząsnęły, można powiedzieć, i które wykonujemy z taką pieczołowitością, aczkolwiek kwartet się zmienia, ponieważ tu nie ma żadnej akcji. Wszystko polega na tym, że wchodzi na scenę czterech aktorów i próbują stworzyć dzieło. Dzieło teatralne, dzieło muzyczne, dzieło o sobie samym. I, i to jest kanwą tego, więc co się zdarza, rzeczywiście nie wiadomo. Choć oczywiście są, jak powiedziałem, pewne sztywne ramy tego kwartetu.
Schaeffer potraktował aktorów instrumentalnie. Otóż my jesteśmy instrumentami. My się nazywamy e, pierwsze skrzypce, drugie skrzypce, e, altowiolista, wiolonczelista i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę mm, kompozycja jest bardzo precyzyjnie przez Schaeffera zapisana. Ja chciałbym jeszcze dodać na koniec, że siedzę tutaj na sali, a właściwie na scenie siedzę, a widzę salę teatralną, z którą łączą mnie bardzo ciepłe wspomnienia, gdyż w roku siedemdziesiątym dziewiątym jako świeżo upieczony e, reżyser przyjechałem do Jeleniej Góry, aby przez dwa lata być tu etatowym reżyserem. I na tej scenie zrobiłem Iwonę Księżniczka Bur- Księżniczkę Burgundą, tam na górze w sali tej studyjnej zrobiłem spektakl Grochowiaka, potem zrobiłem Marivaux, więc muszę powiedzieć, że ilekroć przyjeżdżam do Jeleniej Góry, a szczególnie w to miejsce, wspomnienia bardzo mocno ożywają.
No na pewno miłe wspomnienia związane z początkami, bo to zawsze wtedy, wtedy cieplej się robi na sercu. Ja bym chciał wrócić do tego e, spektaklu i tej improwizacji, bo to mnie bardzo ciekawi. Jak ta improwizacja wygląda? Widzowie są włączani na przykład do interakcji jakoś z aktorami?
Tak, to znaczy jest tam taka jedna scena w gruncie rzeczy, która bardzo <clears throat> jakby, su, autor nawet sugeruje coś takiego, że oni udają się w stronę publiczności, choć yy, może się to odbywać bez publiczności. Ja, który bardzo lubię takie interakcje z publicznością, no w pewnym momencie kiedyś tam, prawda, na początku naszej drogi zaproponowałem, tak, no teraz będziemy współpracowali z publicznością, wprzęgniemy publiczność w ten, w ten spektakl i to czynimy, prawda? Chociaż niektórzy koledzy, mianowicie Jasiek Peszek, nie bardzo, ten, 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 nie bardzo akceptuje ten fragment, a ja z kolei bardzo lubię jakby poruszać się między publicznością. Uważam, że ta ich anonimowość nie jest na rękę spektaklowi. Teatr nie musi mieć czwartej ściany, wprost przeciwnie, teatr... No oczywiście, że to wchodzenie takie fizyczne no nie zastąpi tego, czym jest, czym jest wejście spektaklu w głąb widza. No ale powiedzmy sobie, możemy się, że tak powiem, zdecydować na taki rodzaj zabawy z widzem.
A ta improwizacja i włączenie publiczności w spektakl nie powoduje czasami takiej jakiejś sytuacji nieprzewidzianej? I czy takie sytuacje do tej, do tej pory były? Bo pan w kolejnych teatrach przygotowuje ten spektakl i on za każdym razem wygląda troszeczkę inaczej?
Znaczy, wie, wie pan, Ja, rzeczywiście wersji kwartetu jest kilka, ale tak naprawdę tę wersję, którą tu pokazujemy, ona jest już taka kanoniczna, bo ona powstała w teatrze w roku siedemdziesiątym dziewiątym jako wersja teatralna, z takim właśnie, w takim układzie, jak, jaki dzisiaj y, y, Państwo zobaczycie, z tym, że oczywiście w roku siedemdziesiątym dziewiątym w Teatrze Jaracza w Łodzi, kiedy ten spektakl miał premierę, myśmy byli o lat trzydzieści tańsi, można powiedzieć.
Takie określenie teraz obowiązuje?
W związku z tym, <laughs> nie wiem, tak sobie wymyśliłem, więc e, e, albo skromniejsi byliśmy o trzydzieści lat. W związku z tym ten spektakl na pewno wyglądał inaczej. Poza tym, że przecież zmieniły się czasy, ludzie, widownia, e, e, sytuacja wokół teatru, sytuacja samego teatru, sposób oddziaływania na widza. To, co wtedy było nowością, dzisiaj już nie jest nowością. A, a i my, prawda, jesteśmy już w wieku, powiedzmy sobie, dojrzałym.
A na scenie mówi się właśnie o roli teatru, jak aktor odnajduje się właśnie w teatrze. Co, co jeszcze? Co, czego dowiedzą się widzowie?
No to niech przyjdą.
To zobaczą. A później, a, a telewidzowie?
A telewidzowie e, będą czekali, że przyjedziemy tu drugi raz.
To czekamy. Dziękuję bardzo. Pozostajemy w temacie spektaklu Kwartet. Teraz ze mną Jan Peszek, a wiem, że pan troszeczkę tutaj przeziębiony, ale to chyba związane też z pobytem w naszym regionie i wycieczką na narty.
Nie, katar przy, przywlókł się z Krakowa. No jakoś tak spędzaliśmy wspólnie rodzinnie święta i, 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 i tak najpierw córka, potem syn, a teraz ja z żoną, ale uciekliśmy z Krakowa i mamy nadzieję, że <coughs> przepraszam, mimo deszczu tutaj w Jakuszycach jest śnieg, to już wiem. Mieszkamy na, na poboczach Szklarskiej Poręby i to zresztą dzięki wizycie w ubiegłym roku w Jeleniej Górze. Mhm. Znaleźliśmy dzięki uprzejmości pana Mirka znakomity adres i, i tam po prostu zadzwoniliśmy, wiedząc, że będę grał tutaj na, na, natychmiast po, po świętach i, że powiem, przyjemne z pożytecznym.
Można było ten zbieg okoliczności połączyć.
Także myślę, że mimo deszczu tutaj nam szybko katary miną i jak tylko wyruszymy na narty, to to, to nie będzie śladu po.
Może jakuszyckie powietrze zahartuje.
Na pewno, na pewno, zwłaszcza, że my robimy z żoną po trzydzieści kilometrów dziennie, więc nie jesteśmy wyczynowi, ale tak jak już się puścimy, to już się nie możemy zatrzymać.
O. To może w perspektywie bieg Piastów.
E, no może, może, ale na, <laughs> nie, nie mam takich aspiracji. Poza tym ja raczej uciekam od y, dużych y, skupisk ludzkich, bo ciągle przebywam z racji zawodu wśród ludzi, co jest bardzo przyjemne, bywa przyjemne, ale
Czasami trzeba się wyciszyć i z naturą poobcować.
trzeba, trzeba się wyciszyć właśnie i posłuchać strumienia, który tam przy, w tym, koło tego domku, gdzie mieszkamy, nieustannie szemrze.
Wróćmy do spraw teatralnych i tego, co będzie zaprezentowane dzisiaj na scenie w związku z spektaklem Kwartet. To jaka jest ta rola aktora, jaka jest rola teatru, o której też panowie dzisiaj będą na, na scenie mówili?
No my o roli nie mówimy, to powinien widz sobie tam parę rzeczy, że tak powiem, dośpiewać albo domówić, albo doreagować. Schaeffer to jest utwór, który ma pochodzenie muzyczne stricte, jest napisany jak partytura muzyczna, składa się z dwudziestu sześciu scen, w której czwórka aktorów, instrumentalistów, ale aktorów powiedzmy sobie, próbuje za wszelką cenę zrealizować jakieś zadanie. I przez dwadzieścia sześć scen się to nie udaje. Ale my się nie zniechęcamy i idąc za literą Schaeffera i brniemy przez te dwadzieścia sześć scen po to, żeby na samym końcu, kiedy jest już odbywa się taka generalna, totalna kłótnia i kiedy już wydaje się, że nie możemy dojść w ogóle znaleźć jakiegoś konsensusu, jeden z nas mówi, najważniejsza jest intencja. Trzeba chcieć i to jest najważniejsze. I to jest super u Schaeffera. Więc, więc mam nadzieję, że publiczność nie będzie się męczyć, ponieważ reaguje spontanicznie, jak dotychczas i, i zawsze jest taki moment, który jak się przekracza, to zaczyna się śmiać i, i, i wie, że nie przyjechaliśmy tutaj z dosmucaniem, aczkolwiek to jest szalenie specyficzny, bardzo taki abstrakcyjny, powiedziałbym, humor, e, uniwersalny, ale to jest taka cecha twórczości Schaeffera, teatralnej twórczości, że on zawsze e, tak trzeba przebiec cały utwór do końca, żeby na końcu powiedzieć nie jakąś złotą myśl, ale żeby wyciągnąć wniosek z tego. Na przykład w scenariuszu dla trzech aktorów, który graliśmy rok temu na deskach Teatru Norwida, no to ostatnim zdaniem jest e, zdanie, które mówi reżyser spektaklu e, Mikołaj Grabowski. Be, bezmyślna sztuka to okropność, to kres sztuki. Więc e, jeśli widz razem z nami sobie dośpiewa no, takie właśnie jakieś skojarzenia, że, że bezmyślność nie jest zawsze najlepszym rozwiązaniem, albo że najważniejsza jest intencja, że trzeba po prostu chcieć, to wtedy jakby też lżejsze są do, do pokonywania różnego rodzaju przeszkody. My bardzo lubimy chyba ten spektakl, myślę, wszyscy we czterech. On w przyszłym roku skończy czterdzieści lat, kwartet. Trzyma się zdrowo, mimo to, to katary nie mają znaczenia, ale no, zdrowo w tym sensie, że, że my nigdy się nie narzucamy, jeździmy zawsze tam, gdzie nas się oczekuje po prostu, więc to, że publiczność, zresztą której część na pewno również ten spektakl przed laty widziała, bo to jest taki pewien kanoniczny taki spektakl, który się już no, starszemu pokoleniu, średniemu i, i najmłodszemu jakoś podoba, jakoś go akceptują po swojemu i może się podobać.
I można do niego wracać.
Mam nadzieję, że ta ponad godzina nie będzie dla widzów Jeleniej Góry czasem straconym.
Jeszcze na sam koniec naszego wywiadu chciałem wrócić do sprawy, którą poruszyłem w rozmowie właśnie z reżyserem Mikołajem Grabowskim, o tej interakcji i wykorzystywaniu publiczności podczas spektaklu.
A,
I coś tam plotkowo mówił, że panu się nie za bardzo podoba i pan nie lubi. A dlaczego?
nie, ja, ja lubię po prostu taki klasyczny, nie lubię grzebać ludziom po kieszeniach. E, u, u, e, e, to się zdarza.
A jak coś ciekawego przyniosą w tych kieszeniach?
To się zdarza. Publiczność bardzo żywiołowo reaguje, jak, się, jak, jak, jak zobaczą w damskiej torebce coś niespodziewanego, bo, bo nam na razie na, na, na ogół nam się nie, nie zdarzyło, żeby, żeby publiczność protestowała. Ale ja uważam, że w teatrze jest taki podział. Scena, my coś mamy do niej do roboty, a publiczność sobie siedzi i zapłaciła bilety i powinna oglądać. Nie powinno się jej przeszkadzać. <coughs>
Czyli tutaj mamy dwa troszeczkę różne podejścia, ale trzeba się, trzeba się pogodzić.
Ale robię to. Ale rob, robię to przez wiele lat, trzeba się pogodzić, takie mam zadanie i żeby nie wiem co, no po prostu trzeba się wpisać w wymagania kompozytora, reżysera. No i tak jest.
Dziękuję za wywiad i życzę zdrowia na tych jakuszyckich trasach biegowych.
Ja myślę, że to nastąpi błyskawicznie.
Do zobaczenia kolejnym razem.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień. Życzymy oczywiście pomyślności w tak kulturastycznie rozpoczętym nowym roku.